Słyszałeś coś o przemytnikach?
Coś nie coś, to równe chłopaki. I potrafią o siebie zadbać. Radzę ci z nimi nie zadzierać, bo to większe sukinsyny niż my, hehe.
Dobrze wiedzieć, dzięki.
Przemytnicy, zanim jeszcze powstała bariera, zajmowali się, jak wskazuje nazwa, przemycaniem. Przemycali oni rudę z kolonii do innych miejsc, na przykład na kontynent. Sprzedawali ją tym, którzy płacili najwięcej. Chwalą się nawet, że raz opchnęli trochę towaru orkom z kontynentu. Pech chciał, że jak byli po kolejną partię rudy i statek został zaatakowany przez Lewiatana, a oni wpadli w sztorm, pod barierę i rozbili swój statek tutaj na plaży. Wypadek przeżyła tylko garstka, ale są na tyle dobrze zdyscyplinowani, że będąc najmniejszym obozem i tak są w stanie zarobić masę rudy. Dowódcą jest Tangor, który wydaje polecenia silną ręką, ale każdy z przemytników ma dosyć sporo indywidualizmu i swobody, gdy tylko wyrobi się z zadaniami. Utrzymują kontakty handlowe z obozem Quentina, który napada na karawany z rudą, oraz z Diego. Nienawidzą ich w starym obozie i dlatego przemytnicy ukrywają przed nimi swoją lokalizację. Za to szanują ich łowcy orków. Mają dużo rudy, ale ciągle im czegoś brakuje i wysyłają bezimiennego po wręcz hurtowej ilości towarów, jak czterdzieści prętów stali, pięćdziesiąt mięs czy inne trzydzieści wilczych skór.